Zapasy na czarną godzinę robimy. <laughs> Zalane pod korek! <laughs> Próbujemy tutaj złożyć fordowe łóżko w naszym jaszczurowozie. <laughs> Witamy z wnętrza Forda. O, nie chcę mi się butów zdejmować. <laughs> Jak ja to tak...
Czekoladę.
Wiśnie, owoce. Tak, to my i krówki.
Siema, przyjechaliśmy do was z Polski. Zapraszamy was na bloga Jaszczur Podróżnik.
dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści subów lekko mamy nowych, nie? Szybki tutorial z granicy z Bułgarii. Ogółem kontroli nie ma żadnej, tylko paszporty, nikt nie ma maseczki, nikt tutaj się nie przejmuje pandemią. I teraz tak, przyjeżdżamy na granicę, kupujemy, akurat na tym przejściu musieliśmy kupić jakiś podatek, jakąś opłatę za most, sześć euro, no to kupiliśmy, bo inaczej nie ma przejazdu. I potem lecimy kupić P G Tola, bo wszystkie drogi są płatne w Bułgarii. I akurat tutaj centralnie parę metrów dalej jest budka, można kupić sobie tego B G Tola. Na miesiąc około sześćdziesiąt złotych wychodzi, jakoś tak. I jeszcze mamy tutaj akurat w tym przypadku, nie wiem czy będzie widać, ale tam od razu mamy taki punkt z banku i można wymienić kasę po no nawet dobrym kursie i mieć pewność, że was nie oszukają. No i kolejna tutaj nitka tirów.
Pierwsza miejscowość nasza w Bułgarii noclegowa to Wraca. Tak wygląda pokoik za czterdzieści lewów bułgarskich, czyli około, nie wiem, osiemdziesiąt pięć złotych na nasze polskie.
No coś takiego.
Dwa łóżeczka,
Złote, a skromne. Jest tutaj.
łazieneczka.
Tak, ogółem na bookingu było za pięćdziesiąt lewów, a na miejscu bez tego, bez żadnego bukowania czterdzieści. Okej. Zaczyna się offroad, taką drogę pokazuje nam Google, więc na razie jedziemy, ale okej, chyba już nie przejedziemy.
Tak to wygląda. O, tu chwilowo jest jakaś droga bez kamieni, ale no przed chwilą to była niezła jazda. Ups. Łukasz się cofa, więc chyba dalej nie pojedziemy.
Musimy zostawić tutaj auto.
Czyli tak, zostawiamy tu samochód i idziemy pieszo.
Bo tam jest tylko przejazd dla krosów i czołgów.
<laughs> Okej. Jestem pewien, czy to dobra droga. No ale zobaczymy. Ahoj przygoda.
<laughs> Ale są jakieś kapliczki, żeby sobie odpocząć.
<laughs> Kapliczki.
No gdzieś ta droga.
Chyba, żeby napełnić manę po drodze. <laughs>
Gdzie jesteśmy?
Okej. Wszystko po bułgarsku w cyrylicy.
Nieważne.
<laughs>
Gdzie jesteśmy? Patrz, bo on jest... On jest tu.
No.
I teoretycznie byśmy doszli.
Ale nie ma...
Ale robimy duże przybliżenie. Okazuje się, że ta ścieżka idzie tu, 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 tu i tu zawija.
Aha, a, to, a ta druga?
I jeszcze jest z drugiej strony i się wydaje, że jest w miarę bliżej tej trasy, którą później jedziemy, ale jak się przybliży, to nie ma tutaj żadnego szlaku do...
A gdzie idzie ten drugi ten?
Jest dalszy, bo idzie tak.
I pewnie to jest ten uczęszczany przez ludzi. <laughs>
Tu i tu, tu, tu się gdzieś dopiero zaczyna, nie?
Hmm.
Także możemy iść tędy. Skoro tu jest trzysta metrów, no to tu mamy, nie wiem, dwa kilometry.
To co, jedziemy na ten normalny? Bo ten naprawdę wygląda nie teges. Dobra, jednak idziemy. Zaryzykujemy tą trasę, bo wszystkie wyglądają mega podejrzanie na tej mapie. Mamy, nie wiem, z dwa kilometry tam będzie, więc zrobimy taki turbo run. Szybko, szybko. Jeśli to tam będzie, to fajnie, jeśli nie, no to szybko się cofamy. Ogółem to wygląda, jakbyśmy właśnie mieli znowu okrążyć jakąś górę jak w Tajlandii, żeby dojść do wodospadu. Takie jakieś wrażenie mam dziwne. Ale jeszcze idziemy przez tutaj te lasy bułgarskie. Okej, spotkaliśmy tutaj na trasie miłego pana, który powiedział nam, że nie ma wody w ogóle. To jest ta skała. Tam powinien być wodospad. Dlatego nic nie było słychać. I nie ma aktualnie w ogóle wody, więc no cóż, wracamy. Kolejnym celem jest jaskinia obok, jakieś siedemnaście kilometrów ponoć. Zobaczymy, czy czasem też nie będzie tam <laughs> czegoś innego. Nie wiem, zwinęli jaskinię albo coś, tak jak wodospad. Dobra, dotarliśmy do Ledenika Cave, chyba tak to się nazywało, jak inaczej to na dole pewnie poprawię w opisie. Ale no, trzeba przyznać, że tutaj się sporo dzieje. Cały parking zajęty, z trudem znaleźliśmy miejsce. O, tak tutaj Łukasz się wcisnął. Cały parking zajęty.
I najlepsze jest to, że żadnego turysty, wszyscy są z Bułgarii. <laughs> Impreza trwa. <laughs> To chyba są wszystkie szlaki dostępne.
Ogólnie jedzonko.
Trochę ludzi się nazbierało do tej jaskini. Ciekawe, czy się zmieścimy tam wszyscy. Dobra, wchodzimy do jaskini. Jest taki myk, że wszystko jest po bułgarsku tutaj, włącznie z przewodnikiem, także zrozumiemy dużo z wycieczki. Chyba jesteśmy jedyny, jedynymi turystami tutaj. Gdzieś tam widzieliśmy jedno auto z Ukrainy, a tak to tylko wszystko z Bułgarii i my. No i zobaczymy, co jest w środku. Mamy nadzieję na ładne widoki, bo z mery- merytorycznej części nic nie zrozumiemy. <laughs>
Bilet kosztuje jedynie dziesięć lewów. Zobaczymy, czy warto. Idą jaszczury do głębokiej dziury. Tutaj musimy przejść kawałeczek na czworaka.
Tam jeszcze schody wyżej.
Ale mi się kręcą. Ale GoPro dużo.
Chyba się kończy piosenka.
Hej.
Siemanko, słuchajcie, Jaszczur Podróżnik na YouTubie, zapraszam do subskrypcji, pamiętajcie, żeby zobaczyć i na fejsie dajcie lajka.
Co u was? Powiedzcie znajomym koniecznie.
Właśnie, wszystkim konikom dajcie znać.